Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj mamy misję.
Kolejną.
Kolejną. Będziemy poszukiwać kolczyka z białego złota. Kolczyka. Obrączki z białego złota, którą zgubił gościu. No niecały miesiąc po ślubie. Także jeszcze dojedzie jeden chłopak i będziemy szukać. A tutaj, jak widzicie, młodzi kończą się bawić. 5:30. No, myśmy wyjechali 3:30. Jesteśmy w Rosolina Mare. Także, jak widzicie, na razie pustki. Kochani, także miejmy nadzieję, że tym razem się uda znaleźć. No i tak, była zawleczka, była zrywka. A teraz co wpada? Wpada 1 euro. Tutaj macie tego tarnogrodzkiego. O, słońce będzie wschodzić. Fajnie. A młodzi dalej się bawią. No i tak. Ten już troszkę dłużej poleżał, ale jest eurasek. A ty? Kapselka. Także. Kurczę, widać było, że morze ostatnio, to było chyba tydzień czy dwa temu, takie spustoszenia to porobiło. Widać, że plaży zabrało. No niestety. Żywioł. Okej. Dotarliśmy na miejsce. Tutaj gdzieś zgubił tą obrączkę i będziemy szukać. Także jest właśnie ten, tu gdzie się kąpią Happy Days. No i się zobaczy, co znajdziemy. Czy się uda? Miejmy nadzieję, że tak. Patrzcie, wschód słońca. Czyż nie piękne? Kiamo. To tak, jest Andrzej, jest Roberto i będziemy szukać tej obrączki. Tutaj wychodził gościu niby stąd i tak prosto w morze. Zgubił tam gdzieś w wodzie tą obrączkę. Także miejmy nadzieję, że znajdziemy. Obrączki jeszcze nie znalazłam, ale znalazłam coś takiego. Takie jakieś chyba z wisiorka. Fajniusie. Na 19 biło.
Allora, guardate, guardate, che sorriso! La fede? Także jest obrączka znaleziona. Super. Diego znalazł, że będzie chłopak szczęśliwy, jak do niego zadzwonimy. Zaraz będzie dzwonił do niego. Świetnie, super. Pokaż tą obrączkę. No jest napis z białego złota. Jest Ilaria. Niecały miesiąc temu.
Czyli, czyli SS, SOS.
No. SOS. Metal Detector. Metal Detector jesteśmy mega. Także zaczynają. Słonko już wysoko. Ludzie zaczynają spacerować. Fajnie jest. Andrzej, tam chłopak jedzie już do domu i ma przyjechać do niego właśnie ten gościu, co zgubił obrączkę. I tak jak widzicie, my dalej się bawimy. No i co? Następne euro. Już zaczynają ludzie się schodzić trochę. Takie fajne. Trochę się bawią. Jest. Także Andrzej tam pod płotem. Tam rozkładają parasole. Fajnie. I następny eurasek, świeżo zgubiony. Zaraz, bo mi dzwoni tutaj jeszcze w drugim miejscu. Zaraz sprawdzimy. Także to jest dzika plaża. A tutaj z boku, jak widzicie, takie fajne dla dzieciaczków. Zjeżdżalnie. Tu się opalają. Dyskoteka. Wszystko. Mówiłam, że mi dalej dzwoni. I następny eurasek. Zaraz sobie zobaczę, czy coś jeszcze nie będzie. Poczekajcie, poczekajcie. Zaraz jeszcze to przejrzę. Byliśmy na drugiej plaży zobaczyć, ale tutaj kupa namiotów, dzika plaża, kupa Rumunów, innej narodowości. Także my już wracamy. Tutaj macie lasek. Takie. Ale ludzi nawet o tej porze, jest 8 rano, a już parking prawie pełny. Tarnogrodzki. W tym lasku kiedyś grzybów szukaliśmy.
Oj, ten mi stanął. Zaraz. Co tutaj? O, tak to wygląda. A my jesteśmy tu właśnie. Bo tu wpływa rzeka. Jedna z większych rzek Italii. Wpływa tutaj do morza. No i tak, moi drodzy. Dzisiaj podsumowanie na łonie natury. Także, jak widzicie, to są rzeczy przez Andrzeja znalezione. Z pieniążków mało co mu wpadło. Euro 10. Tu jakiś śledź stary, zardzewiały, a jakieś tam druciska. Ja praktycznie mało co po plaży chodziłam, bo szukaliśmy tej obrączki. Gdzie, jak widzieliście, znaleziona obrączka, super. Chłopak ma przyjechać z góry, aż ma chyba 400 kilometrów, żeby tu dotrzeć. No ale fajnie, znaleziona, udało się, także super. U mnie praktycznie, jak widzicie, 5 euro. 5 euro wpadło. Same euro, nic, żadnego centa. Kilka kapslów z wody wyciągnęłam. Tam kilka zawleczek z plaży, jak już wracaliśmy. Bo byliśmy króciutko. Króciutko, bo to było właśnie wypad, żeby odzyskać tą obrączkę. Najważniejsze, że się udało. A tutaj, kochani, macie, patrzcie, jak fajnie wpływa rzeka do morza. Super. Czasem tu rybki łapią. Także świetne, świetne klimaty. Podoba mi się. A tu jesteśmy na takim wale. Jak widzicie, tam jest główna droga, gdzie jechaliśmy do Rosoliny. A tutaj nie wiem, co to, uprawa jakiegoś czegoś. Marchewka? Kuźwa, chyba marchewka. Ty, może by się najadł. Także, kochani, takim to akcentem potargana. Żegnam się z wami. Trzymajcie się cieplutko i do następnego wypadu. Pa, pa!